Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj gorący wtorek, Półmetek Uniwersytetu Ekonomicznego, bawimy się w Spiżu w Katowicach. Zaraz tam wejdziemy i przekonamy się, jak Uniwersytet Ekonomiczny się bawi. Także zapraszamy serdecznie.
'Cause I, oh, I owe it to me. Baby, all the men stand against the wall. They're so fine, they're so tall. And I wish they would come home with me. Baby, can you feel it? Can you feel it? Can you feel it? Can you feel, feel it, feel it inside, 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 inside.
Jak się bawicie?
Bardzo dobrze.
Zajebiście.
Ogólnie impreza jest bardzo w porządku, dopiero zaczynamy.
Świetnie, jest bardzo optymalnie, wartość dodana, dużo lepiej niż w zeszłym roku, po prostu zajebiście.
Tematyka trafiona?
Zdecydowanie myślę, że tak.
I'm gonna go out to a
Zajebiście!
And when I know that this feeling is right.
Czas, najwyższa pora na oficjalne ogłoszenie wyników w sprawie konkursu na króla i królową balu. Trzecie miejsce zajęła para Karolina i Rafał. Gorące gratulacje, gorące brawa!
And I wish they would come home with me.
Zapraszamy również na miejsce drugie parę, czyli Paulinę i Krzysia.
Can you feel it?
Ale teraz najważniejszy punkt dzisiejszego programu, także królowa i król balu. Agnieszka i Tobiasz, zapraszamy was! Gorące brawa!
Can you feel it?
Bawimy się bardzo dobrze.
Chciałbym pozdrowić moją mamę, tatę, całą moją rodzinę, szczególnie babcię, która obchodziła wczoraj 82. urodziny, naprawdę.
Bardzo dobra impreza, najlepsza.
Dobra atmosfera, dużo ludzi, no i wszyscy nakręceni bardzo pozytywnie, co jest najważniejsze.
Czyli jest ogień.
Jak najbardziej.
Jest super, polecam tą imprezę przyszłym rocznikom.
Chciałabyś kogoś pozdrowić?
Wszystkich znajomych.
Chciałbym pozdrowić wszystkich, których znam i wszystkich, których nie znam.
Cały Uniwersytet Ekonomiczny oczywiście.
Pozdrawiam wszystkich.